On the eagle side of the Great Seal of the United States, if you count the feathers, you'll notice that there are thirty-two feathers on the bird's left wing and thirty-three on his right wing.
Na lewym skrzydle orła są trzydzieści dwa pióra, a na prawym trzydzieści trzy. Ta cyfra odnosi się do trzydziestu trzech stopni wtajemniczenia w masonerii wprowadzonych przez Najwyższą Radę Rytuału Szkockiego, najważniejszej loży w Ameryce.
The thirty-third degree Council that meets in Washington, D C claims in their own literature to be the mother jurisdiction of the world, the mother council of the world.
Rada trzydziestego trzeciego stopnia zbierająca się w Waszyngtonie twierdzi w swoich pismach, że jest matką światowego prawodawstwa.
Manly P. Hall called them the most powerful organization in the land, that they ordain kings and shape the destinies of worlds.
Manly P. Hall nazwał ich najpotężniejszą organizacją na ziemi. To oni powołują królów i decydują o losach świata.
That's called power.
Podobno na dolarze znajduje się ostatnia część informacji potwierdzającej masoński spisek. Nad okiem mamy łacińską inskrypcję Annuit Coeptis, co znaczy opatrzność pochwala nasze zobowiązania. Ale zdaniem zwolenników teorii spiskowej, połączenie tego zdania z dolną inskrypcją ujawnia mroczny zamiar.
America's secret destiny is involved in the Latin phrases Annuit Coeptis, Novus Ordo Seclorum, announcing the birth of the New World Order.
Tajny los Ameryki opisuje łacińskie zdanie Annuit Coeptis Novus Ordo Seclorum, obwieszczające nastanie nowego ładu świata.
That's what the goal is. The New World Order will be worldwide when it's instituted in the near future.
Ład ten ogarnie cały świat w niedalekiej przyszłości.
A new world order that abolishes the partnership of government and church as we know it.
Nowy ład świata znosi partnerstwo państwa i kościoła.
This is in stark contrast to the inscription above the number one on the dollar bill, In God
Stoi to w jaskrawej sprzeczności z inskrypcją nad jedynką Ufamy Bogu.
It's gonna be a new civilization. We're not gonna live the way we're living now.
Nastanie nowa cywilizacja, zmieni się nasze życie.
It is predicted that this new world order will be a global phenomenon, superseding all national boundaries and ignoring the ownership of property.
Zapowiada się, że nowy ład ogarnie całą ziemię, przekroczy granice państw i zniesie własność prywatną.
All traditional religions will be replaced by a new belief system dictated by the Masonic orders.
Wszystkie tradycyjne religie zastąpi nowy system wierzeń dyktowany przez masonów.
The theory goes these groups of people are in, intent on, in effect, ruling the world.
Teoria głosi, że pewne grupy ludzi chcą przejąć władzę nad światem.
And this is inherent in the founding fathers and what they do with the Great Seal.
Taki był cel ojców założycieli i symbole zawarte w Wielkiej Pieczęci mają nam to uzmysłowić.
And the symbols on the Great Seal are intended to show us this, to show the way. It's an enlightenment, but only for those who have eyes to see.
To oświecenie, ale tylko dla wtajemniczonych.
The evidence for hidden and possibly sinister meanings in the symbolism of the dollar bill appears to be mounting.
Pojawia się coraz więcej dowodów na ukryte mroczne symbole umieszczone na dolarze.
How can historians, and especially Masonic historians, possibly explain all this evidence away?
Czy historycy, zwłaszcza masońscy, mogą temu zaprzeczyć?
On the evidence of the story so far, the suggestion that the American one dollar bill conceals hidden messages Plausible.
Pokazaliśmy, że amerykański dolar zawiera ukryte treści.
They were supposedly inserted by a small sect of Masons who had a hand in creating first the Great Seal and later the design of the dollar bill.
Zostały tam umieszczone przez kilku masonów, którzy zaprojektowali Wielką Pieczęć, a później banknot dolarowy.
Freemasons themselves find the whole idea of an elaborate conspiracy completely preposterous.
Sami masoni twierdzą, że skomplikowana teoria spiskowa jest śmiechu warta.
You can also believe that Jews or Catholics or Muslims or Protestants are out to take over the world and force everyone to have their religion.
Równie dobrze Żydzi, katolicy, muzułmanie czy protestanci mogą próbować przejąć władzę nad światem i zmusić wszystkich, żeby wyznawali ich religię.
And I don't believe that's true.
Ja w to nie wierzę.
Uh, so if anyone cares to think that the Freemasons are out there to serve themselves and themselves alone, I can't stop them, but I don't believe it.
Niektórzy mogą uważać, że masoni dbają tylko o swoje interesy, ale ja w to nie wierzę.
The establishment for the last two thousand years has been a Christian establishment in the Western world.
Przez ostatnie dwa tysiące lat w świecie zachodnim panował porządek chrześcijański.
There's been an establishment where the church and state have been very closely interacting.
W tym porządku Kościół i państwo współdziałały ze sobą.
And anything that comes against that, against that norm, uh, and claims an earlier heritage or more sacred ideals or symbols that mean deeper things than the whole of the Christian heritage, I think that's the problem.
Wszystko, co jest sprzeczne z tą normą, starsze dziedzictwo, ideały i symbole o głębszym znaczeniu, budzą strach.
And it strikes fear into the hearts of the establishment.
Perhaps the Freemasons have become victims of their own secrecy.
Być może masoni padli ofiarą własnej konspiracji.
Mysteriousness has only served to fuel suspicion and fear of the unknown in the public mind.
Tajemnice budziły w opinii publicznej podejrzenia i obawy przed nieznanym.
People don't like to have symbols that they don't understand and also that they think might be concealing important information from them.
Ludzie nie lubią symboli, których nie rozumieją i które mogą ukrywać ważne informacje.
That's why I think Freemasonry has many enemies.
Dlatego masoni mają tylu wrogów.
But what of the symbolism?
Masoni twierdzą, że wiele z dowodów na masońskie wpływy w rządzie nie ma potwierdzenia.
The Freemasons argue that much of the evidence to support Masonic influence in government just doesn't stand up. For example, conspiracy theorists have claimed that almost all the men who signed the Declaration of Independence were Masons, but there is no solid evidence to underpin this claim.
Zwolennicy teorii spiskowej uważają, że prawie wszyscy sygnatariusze Deklaracji Niepodległości byli masonami, ale nie mają żadnych dowodów.
fifty-six men signed the Declaration of Independence.
Deklarację podpisało pięćdziesiąt sześć osób.
Nine of them can be verified to be Freemasons.
Dziewięć z nich to masoni.
And when I say they can be verified, we have actual records of them having attended a lodge, or we have a membership certificate.
Mamy dowody ich przynależności do lóż. Na konwencję konstytucyjną w Pensylwanii przybyło pięćdziesięciu pięciu kandydatów.
For the Constitution, uh, there were fifty-five delegates to the Constitutional Convention in Pennsylvania. thirty-nine of the delegates signed uh, the Constitution of the United States.
Konstytucję Stanów Zjednoczonych podpisało trzydziestu dziewięciu delegatów, z których jedenastu to masoni.
eleven of those thirty-nine can be verified to be Freemasons.
It is maintained that Benjamin Franklin was the only Freemason on the committees that designed the Great Seal, with the possible exception of the artist Francis Hopkinson.
Wiadomo, że tylko jeden mason, Benjamin Franklin, brał udział w komisjach projektujących Wielką Pieczęć. Być może także rysownik Francis Hopkinson.
It's often claimed that Thomas Jefferson was a Freemason.
Często mówi się, że Thomas Jefferson był masonem.
Uh, the, the best evidence that they can offer is that the Freemasons marched in his funeral procession.
A jedyny dowód to, że masoni brali udział w procesji na jego pogrzebie.
Uh, of course, every civic organization in the state of Virginia that, and every civic organization that could travel there marched in his funeral procession, so that's not surprising.
Oczywiście każda organizacja w stanie Wirginia i prawie wszystkie organizacje amerykańskie wzięły udział w procesji. Współcześni naukowcy szukali dowodów i nic nie znaleźli.
Modern scholars have looked at the record, and it's completely lacking. When you look for the hard evidence, there is nothing there.
Jefferson nie był masonem.
Jefferson was not a Mason.
And although Benjamin Franklin certainly was a Mason, he was not instrumental in promoting the visual and symbolic elements of the seal.
Chociaż Benjamin Franklin z pewnością był masonem, nie miał dużego wpływu na elementy graficzne pieczęci.
That was the responsibility of the artistic advisors the committees employed to develop the design.
Zajmowali się tym doradcy artystyczni.
Well, if you look carefully at the committees who helped design it, you find that there were no Freemasons that actually added to the design of the Great Seal of the United States.
Jeśli uważnie przyjrzymy się komisjom, które zaprojektowały Wielką Pieczęć Stanów Zjednoczonych, nie znajdziemy masonów, którzy mieli wpływ na projekt.
If it was the artistic advisors that chose the images, it's possible that their inspiration had nothing to do with the Freemasons.
Doradcy artystyczni wybierali elementy plastyczne i nie mieli nic wspólnego z masonerią.
Graphic symbolism is as important in the eighteenth century as it is now in the twenty-first century.
Symbolika graficzna miała takie samo znaczenie w osiemnastym wieku, co obecnie.
So there was a standardized visual language which stood across Europe and, of course, the United States.
Już wtedy istniał skodyfikowany język wizualny, zrozumiały w Europie i w Ameryce.
At a time when many people couldn't read, this common visual language was taught through the use of emblem books.
W czasach, kiedy wielu ludzi nie umiało czytać, uczono języka wizualnego ze zbiorów symboli.
Emblem books became standard books for engravers, architects, engineers.
Korzystali z nich grawerzy, architekci i inżynierowie.
So by the time you get to the early eighteenth century, Ripper's emblem book was the standard piece of design equipment that you'd find in any engraver's workshop.
W osiemnastym wieku zbiór symboli Ripa znajdował się w każdym warsztacie grawerskim.
Emblem books contained stories of moral instruction presented through the use of symbols and verse.
Zbiory te zawierały pouczające historie pokazane za pomocą symboli i napisów.
Children were brought up to understand the meanings of the symbols even if they couldn't read.
Dzieci uczono rozumieć symbole, mimo że nie umiały czytać.
It was a code that you didn't have to break, that you were brought up with.
To nie był szyfr, tylko ogólnie znany system.
So if you saw a particular sort of graphic symbol, you made certain sort of associations with it.
Każdy symbol budził określone skojarzenia.
It is suggested that the Egyptian imagery used on the Great Seal was part of this common visual code, rather than being specifically Masonic in origin.
Egipskie symbole użyte w Wielkiej Pieczęci należą do ogólnie znanego kodu, a nie symboliki masońskiej.
Some of the elements, the, the all-seeing eye and the unfinished pyramid, have been used as Masonic symbols over the years, but they have also been used outside of Freemasonry.
Niektóre symbole, jak wszystko widzące oko i niedokończona piramida, funkcjonowały zarówno wśród masonerii, jak i poza nią. Użyto ich tutaj w znaczeniu ogólnym.
So in, in that sense, it's a use of common heraldic images.
There was certainly a theory that Freemasonry originated in the mystery religions of Egypt and the Mediterranean.
Istnieje teoria, zgodnie z którą masoni czerpią z tajemniczych religii egipskich i śródziemnomorskich.
There is no historical evidence to support that. Certainly, Masonic lodges have used pyramids as a decorative motif, but none are officially adopted as symbols.
Ale nie ma żadnych dowodów. W lożach masońskich używano piramid jako motywów dekoracyjnych, nie miały znaczenia symbolicznego.
And as for the all-seeing eye, Freemasons accept its significance, but suggest it was a popular logo of the time.
Masoni uznawali wszystko widzące oko, ale traktowali je raczej jako logo.
The all-seeing eye has been a symbol that has been used traditionally to express the deity.
Wszystko widzące oko symbolizowało boskość.
So if you were looking for a compact way to represent God, then uh, the eye is small, it's compact, uh, and it lends itself to very impressive artistic renderings.
Oko świetnie pozwalało w prosty sposób przedstawić Boga i było ciekawym elementem graficznym.
According to this interpretation, the founding fathers were implying that God was looking over America and favoring and protecting America.
Zgodnie z tą interpretacją ojcowie założyciele uważali, że Bóg troszczył się i chronił Amerykę.
The pyramid signifies strength and duration.
Piramida oznacza siłę i odporność.
The eye over it and the motto allude to the many signal interpositions of providence in favor of the American cause.
Oko ponad nią i motto kojarzy się z boską opatrznością przychylną Ameryce.
The question of the eagle is also less straightforward than the conspiracy theorists would suppose.
Kwestia orła jest bardziej skomplikowana niż twierdzą zwolennicy teorii spiskowej.
Benjamin Franklin, the Masonic master, was in fact opposed to using the emblem of the eagle, preferring, as he wrote to his daughter, the wild turkey.
Benjamin Franklin, mistrz masoński, był przeciwko użyciu orła, wolał indyka.
I wish the bald eagle had not been chosen as the representative of our country.
Nie chcę, żeby orzeł stał się symbolem naszego kraju.
He is a bird of bad moral character.
Ten ptak ma zły charakter.
The turkey is, in comparison, a much more respectable bird.
Indyk jest o wiele szacowniejszym stworzeniem.
He is besides, though a little vain and silly, a bird of courage.
Chociaż jest nieco próżny i niemądry, ma jednak wielką odwagę.
Benjamin Franklin wanted to use a wild turkey because it was a very wily, tricky bird that was very smart.
Benjamin Franklin chciał użyć indyka, bo to bardzo sprytny ptak.
Uh, the eagle, on the other hand, is a carrion eater, uh, and he didn't think it was very noble.
Orzeł żywił się padliną, co nie było eleganckie, za to miał imponujący wygląd.
But the bald-headed eagle is a beautifully impressive bird. For better or worse, the United States rejected Ben Franklin's turkey uh, and accepted the eagle as a symbol of power and majesty for the United States.
Jednak odrzucono indyka Bena Franklina i wybrano orła jako symbol potęgi i majestatu Stanów Zjednoczonych.
So an innocent explanation for the eagle appears true.
Niewinne wytłumaczenie obecności orła chyba jest prawdziwe.
Even the sinister recurrence of the number thirteen can be disputed.
Można dyskutować nawet o złowróżbnej trzynastce.
The number thirteen appears time and time again in the symbolism of the dollar bill.
Cyfra trzynaście wielokrotnie występuje na dolarze.
If you are profoundly paranoid in your conspiracy theories, this is because the Freemasons uh, think the number thirteen is important.
Paranoiczni zwolennicy teorii spiskowej twierdzą, że dla masonów trzynastka jest ważna. Ale wtedy było po prostu trzynaście kolonii.
Of course, there's the simpler explanation that there were thirteen colonies.
Trzynastka nie ma żadnego znaczenia dla masonów.
The number thirteen has no significance to Masons.
The official explanation reads like this.
Oto oficjalne wyjaśnienie.
The thirteen stripes on the shield represent the thirteen original states.
Trzynaście pasków na tarczy oznacza trzynaście stanów.
The motto, E pluribus unum, from many one, alludes to the union of these states.
Motto e pluribus unum, z wielu jeden, to aluzja do zjednoczenia stanów.
The olive branch and the thirteen arrows denote the power of peace and war, which is exclusively vested in Congress.
Gałązka oliwna i strzały nawiązują do siły pokoju i wojny.
The constellation of stars above the eagle denotes a new state taking its place and rank among other sovereign.
Konstelacja gwiazd oznacza nowe państwo, które zajęło miejsce wśród innych.